Witamy Was, dzisiaj będziemy rozwalać komputer.
I to tyle.
No.
Miłego oglądania.
Tak, jak rozwalamy sobie komputer.
What? To napisane what?
Najpierw rozwalamy ekran i zobaczcie, co się dzieje. Będzie potem taki fioletowy ekran.
Nie będzie, bo to czasami jest.
No. I pasek zadań tak będzie skakał i ten ekran tak dziwnie jakoś. Potem tutaj...
To się nie wiem.
O, teraz taki spadnie ten ekran, potem się rozwali to, a potem myszkę.
Tu jeszcze musisz rozwalić do końca.
Możecie to robić w takiej kolejności, w jakiej chcecie.
No. No nie wiem.
To jest na gry.pl.
Nie, na gry.pl już tego nie ma.
O, już zniszczyliśmy, teraz...
To jest?
Chyba, że jest.
A teraz komputer.
Podamy wam stronę.
Gry.pl, www.gry.pl.pl.
Nie, fajnegiery.pl
Nie. No. Podam wam w opisie. O, i zniszczyliśmy. Teraz można naprawić komputer.
i tak dalej.
No i tak będzie koniec.
A teraz zobaczcie, Windows Error. Można to też...
No i kończymy.
Windows Error.
Do widzenia.
Komentujcie, subskrybujcie i oglądajcie.
Się subskrybujcie i oglądajcie.
Cześć!
Cześć.